Hej, cześć, siemano, witam was wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Amok i zapraszam was na kolejny odcinek Zagrajmy w G T A cztery. Wjeżdżamy sobie w znacznik i zobaczymy, co się będzie działo.
Василий, спасибо, что пришел.
Олег, ты испугал меня. Я даже подумал, что это человек.
Все, он меня дожидался. Пока, братан.
Dobra, muszę go teraz gonić. Bo czułem w poprzednim odcinku, że będę musiał kogoś gonić i dlatego zakończyłem tamten. Mam nadzieję, że nie będę lamił w tym odcinku. Chociaż czuję to, bo ten samochód jest za ciężki. Nie chcę go zgubić, tego Olega. Przebiłbym mu koła. Wybiję sobie szybę. Zmienię sobie broń na Uzika. Chociaż w sumie ciężko będzie go dogonić. Ale zaraz mi się to pewno, pewnie uda. W sumie go będę gonił do tego momentu, aż... Aż ten... Aż... Aż albo coś mu się stanie, albo... Tak, to jest oskryptowane. To jest oskryptowane, patrzcie. Skręcają specjalnie. Fuck you, bitch. Ej, co jest? Dobra, jedź, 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 jedź. On skręcił tutaj w bok, widziałem go. No zjeżdżaj! Tędy pojechał. Ej, gdzie on jest? Tam gdzieś pojechał. Zrobił nas bambuko. Dobra, to jest chyba kolejna misja. Ze, z takim jakby gonieniem kogoś. Ja nie lubię takich misji. W sumie zobaczymy, jak to będzie w G T A pięć. Czy oni dalej są w takim stylu... O kurde. Stań i strzelaj. O, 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 o. Nie, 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 nie gubię, widzę go, widzę go. Przecież... Panowie z Rockstara, proszę was. Ja go nie gubię, ja go widzę. Tak, wiem, że pojedzie tamtędy. Nie wiem, czy ja mam coś mu zrobić, czy on się wreszcie gdzieś rozwali, czy coś. Bo go dogonić nie mogę. Znowu jestem w tym miejscu. Jeżeli wiecie, albo dobra, nie piszcie, nie piszcie. Jeżeli nawet wiecie, co, co to będzie, ale... To nie piszcie, nie spoilerujcie ludziom. A, wow, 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 wow.
Dobra, tutaj jest jeszcze kawałek. Przyjechania jesteśmy na miejscu, w którym byliśmy wcześniej. Ej, ale ja chcę naprawdę go dogonić. I coś nie mogę. Pojechał prosto? Pojechał prosto. Pojechał prosto jak zespół. Ty frajerze, specjalnie to zrobiłeś. Ja tylko nie wiem, czy ja go będę go gonił w nieskończoność, czy mi się wydaje. Spróbuję do niego postrzelać, żeby mu trochę przebić koła. Wykończ go. Dobra, już, już go wykończyłem. Dobra. Misja zrobiona. Bo się zablokował frajer. Ale ja chcę jego auto teraz. Za to. Za to chcę jego auto. Ej, dobra, nie domknąłem do końca drzwi.
Minkov is dead. The country is safe.
Not by a long shot, smartass. Nothing is safe. No one is safe. Maybe something has been averted. Maybe delayed. I'll be in touch. Goodbye.
Dobra, chcę jego auto. I widzę, że... Ej, coś jest chyba nie tak. Yy... Tu jest... Tu się nam odblokowała. Ej, dobra. Weź jego auto. Nie da się? Nie da się. Kurde, cholerka. Cholera jasna. Dobra. Najbliżej mam do pana... Do pana, który się zwie United Liberty. Znaczy w sumie to jest jakaś, jakaś grupka ich, a więc praktycznie zrobimy sobie kolejną misję od niego. Ludzie się nie przejmują, że tu ktoś w samochodzie zabity leży na środku drogi, ale dobra. Wow, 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 wow. Dobra, yy, dobra, miałem skręcić, ale zaraz mi droga pokieruje nową, nową trasę właśnie. W sumie to jest prosto. Melody dzwoni jeszcze. Jadę do was właśnie.
I think Roman has been kidnapped.
A nie, to Melody. Dobra, przepraszam.
Russian one. A friend of mine saw him at that car club.
To nie, to nie ta, tylko ta druga.
He owed them money?
He never told me anything. I heard they took him to a warehouse off Lompoc and Bohan Industrial.
I'll check it out.
Wiedziałem, że mi się teraz trasa pokaże na tutaj. Tak czułem. Eee, I w tym odcinku znowu będzie strzelanie. Tak, czuję to, czuję to.
A dobra, bo to dwa wskaźniki mi się pokazują. Jeden jest zielony, który zaznaczyłem, drugi jest żółty, który gra mi wyznaczyła. I pojedziemy sobie właśnie teraz tam, bo mi wszystkie znaczniki misji zniknęły. O, jakaś kolejna wiadomość. Ja chcę przeczytać.
You've crossed the line, Dimitri.
Fuck you, Dimitri! On go nie zastrzelił. To nie może tak, to niemożliwe jest, że go zastrzeli. Ej, czy ja dobrze jadę? Źle jadę. Musimy się śpieszyć, bo... Bo wiecie co. Będzie nieciekawe, jak go zastrzeli. A to jeszcze Dimitri, to ten Rusek, który... Dla którego robiliśmy misję. Znaczy, no w sumie nie robiliśmy misji. Tylko że on był z tym Ruskiem, którego zastrzeliliśmy. Kurde, czemu ja tak lamię? To ten... Jak był ten Rusek w czerwonej koszuli, to ten drugi, co był taki niski z nim, to tamten będzie. Dobrze, że mam kamizelkę, ale przydałoby się też znaleźć jakąś budkę z hot dogami po drodze. Chociaż w sumie nie wiem, czy o tej porze będą, ale powinny być. Może zaraz po drodze coś ujrzę. Oby, proszę, abym ujrzał. Ej, tu miałem skręcić, dobra, zaraz skręcę. Mam inną trasę. Przecież mogę zjechać, bałwany. Tędy mogę zjechać. Nie da się? Jak się nie da? Ej, nie da się, prawda? Tędy się da. Wszystko się da, zaraz wam pokażę. Patrzcie. Da się, da. Kto mi powiedział, że się nie da? Shin, spokojnie przyjechali. Boże. Czemu ja to śpiewam? Ej, co się stało? Wywaliło mnie gdzieś na... Dobra, teraz pojedziemy tyłem, żeby stąd wyjechać. O, jest budka z hot dogami. Akurat zajechałem. Tam, gdzie trzeba. Dzień dobry, poproszę hot doga. Kup tego hot doga.
Can I have that one, please?
I wiecie co, tam się przejdziemy. Bo ja nie, już stąd nie wyjadę. Po pierwsze, za długo by mi to zajęło czasu. A po drugie, za dużo bym lamił, jakbym stąd miał wyjechać, więc praktycznie pierwszy lepszy samochód sobie zabiorę. Ale bez, ale nie przez policję. Nie będę brał policji samochodu. Przecież pojechałbym szybciej. Na przykład ten. Poproszę auto. Bardzo proszę. Śpieszy mi się. Po, weźmiemy kogoś. O, e, później o okup poprosimy.
Ej. Co jest grane? Tam ci nie widzą. Ale ci mnie widzą. W sumie nic mi nie zrobią. A, to może dlatego, że wziąłem babkę o okup. Poprosić chciałem i dlatego. W sumie rodzina się będzie bardzo martwiła. Nie wyskoczę. Fuck you, bitch. Teraz tutaj trzeba skręcić. O Boże, jak ja mogłem to przewalić? O, uciekło mi. Już nie będzie okupu. No nie, no niszczę wszystko, co się da po drodze, no. Jak zwykle. Jak co odcinek. Wow, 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 tutaj. Może jak w tej grze są porąbane niektóre fabuły, typu, że raz strzelamy, raz uciekamy, raz kogoś gonimy, raz coś kradniemy i tak dalej, i tak dalej. Wiecie, jak to jest. Ale to w sumie jest G T A, to w sumie... Eee, czemu ja używam słowa w sumie? O Boże. Się nawet wysłowić nie mogę. No, jest jak jest. G T A można, można po nim już osądzić, że tak będzie zawsze. G T A pięć... Myślę, że w G T A pięć zrobią trochę bardziej te urozmaicone misje i zrobią troszeczkę więcej, bo mapa, mapa ma być ogromna, ale mam nadzieję, że nie aż tak, że wiecie, że napierdzielą tego byle co, że ile się da. Tu jest jakaś broń. Tutaj jest jakaś broń. Dobra, kałach. O, jak dobrze. Ale ja kupiłem sobie br-, amunicję do kałacha. Uff. Dobra, jest ich trochę. Jest tutaj ich trochę. Będzie strzelanina na maksa. Coś czuję. Patrzcie, tu jest dwóch, tu jest trzeci, tu jest czwarty, tu piąty, tu szósty.
If you want to walk out of here, Slav, you're going to have to think about how you will pay your debt.
Dimitri jest na samej górze.
A friend of mine, Dimitri Rascalov, he would pay a lot of money for your cousin.
To nie jest Dimitri. Ale to jest...
I'll get you the money, just not that way. I think we should let some Americans join the gang.
Dobra, ich coraz trzeba powykańczać.
Of course, of course. I'm gonna... Who do you people think you are? This is the part where we killed you!
Niech się tylko wychylą.
You're pathetic!
Tam jest apteczka, jak coś widzę. Jakby nam się coś... O fucking! Teraz na tego przy, przybliżamy. Gin.
No one fucks with my family!
No dobra, teraz się akurat schował. Ale i tak zginie, bo wychyla się. Hmm. O! Dobra, giniesz teraz.
You will not harm my cousin!
Ty też giniesz? Ja też giniesz?
Push me!
Dobra, bo tu... Ej, dobra, znowu mi coś zasłania, lol.
You will pay for what you've done!
Obróć się w drugą stronę. Tego chcę zdjąć. Dobra. Zdjęty. Obróć się w drugą stronę. Zdjęty. No kurde, schował się akurat w tym momencie, no. Przeładuj, Niko. No szybko dawaj.
We got you now!
Gin. Czy to, ktoś tu jeszcze jest? Jeszcze tam są.
I'm leaving here!
A, coś przepycham jakieś. W sumie nie straciłem za dużo tego życia, bo...
Test me! Test me!
What the fuck, co ty zrobiłeś, Niko? Ślizg jakiś zrobił. Fuck, tutaj są.
I will kill you! I have
Ja nie tracę życia, ja tracę kamizelkę jak coś.
Who's covering me?
Fuck, bitch!
You will not harm my cousin!
Niech się tylko wychyli. Fuck, bitch. Dobra, wychylił się. Czy to jest zginęli? Zginęli. To w sumie dobrze.
You will pay for what you've done!
Giniesz. Frajerzy. Dobra. Teraz tylko dojść tam na górę.
Take my cousin, will you?
Zbie- o, kamizelka podniosłem, jak dobrze. Gdzie on jest? Jeszcze wyżej jest. Fuck, bitch!
Fuck off! Smile, my friend. This is for you!
Okay, okay.
Be afraid, friend!
Say hi to Ivan the Terrible. I've got a lock on you.
Come on! I'm living here with Roman!
I'm coming for you.
<laughs> Wychylił się tylko i zginął. Nakręcę taki film. Wychylił się i zginął.
Come on! Test me! Test me!
Tam jest jeszcze kolejni są, ale to zaraz do nich dojdziemy. Tutaj mam apteczkę, ale apteczka mi nie jest potrzebna. O, jest kolejny frajer. Fuck! Frajerzy! To... Fuck, bitch! Co to miało znaczyć, kurwa mać? Ej, co to miało znaczyć? What the fuck? Nie no, od początku misję, ja pierdzielę. I muszę pewnie jechać na miejsce tam. Z tego, z... Czy będę na miejscu? Proszę, bądź na miejscu, proszę. Dobra, jestem na miejscu, to dobrze. Ale ja nie mam kamizelki. Nie mam kamizelki. I pewnie nie mam moich amunicji. Nie, mam amunicję, w sumie. Trochę podniosło. To już widzieliśmy. Dobra, już spróbuję to szybko przejść. Spróbuję to szybko.
Splitting a bones is like music to me, you know?
Ty giniesz.
I hear you.
Fuck! Co się stało? Czemu nie mogę go zastrzelić? Ty też giniesz.
People think you are!
Ty też giniesz.
Yeah, we...
Ty też giniesz. Dwóch naraz zabiłem. Spoko.
This is it!
Odblokuję sobie
Fucks with my family!
ciebie.
Be scared!
Odblokowałem sobie ciebie.
You're dead, motherfucker! You glad you messed with me?
Ej, dobra, obróć się w drugą stronę.
You will not hold my cousin! God bless this city!
Wykończyliśmy go. Dobra, jeszcze jeden. Tutaj, na dole.
You will pay for what you've done!
Tam jest dwóch.
To hell!
I like up close and personal.
Down! This guy knows what he's doing!
Do... Zaraz ich wykończę, bo mnie wkurzają już powoli.
Take my cousin, will you?
Tu jest apteczka, to sobie podniesiemy.
Enjoying yourself? This is the part where we kill you, asshole! That's right. Stay right there. I will kill you! Is that for you?
Ej, co jest? Tam jest frajer.
Damn you!
Dobra, bo zaraz znowu zginę. Ej, ja nie chcę znowu zginąć.
I'm living here with Roman!
Tam jest kolejny frajer. Tutaj muszę sobie wykończyć tych kolesi z góry. By mi nie zachodzili.
Come on!
Tu jest kolejny.
Test me! Test me!
W sumie zniszczę te beczki, wiecie? Typu to zniszczę.
What is it? Who do you people think you are? Stay down!
Tam jest jakiś frajer. Zniszczyć go trzeba. I tam jest jakiś frajer. Wychyl się tylko.
Having a good day? No one fucks with my family!
No dajesz, dajesz, no wychyl się.
You should not have fucked with me!
Dobra, zginął. Ja nie chcę, żeby mnie to zatukło.
You will not harm my cousin! Push me! Push me! It hurts! You will pay for what you've done!
Gdzie tutaj zginął? Dobra, to sobie rozsadziliśmy.
Take my cousin, will you?
Zginęli? Zginęli. Dobra. Teraz, teraz powinienem to... Ten... Przez chwilę mnie pewnie nie było słychać, ale dobra. Hmm. Powinienem też wysadzić tamte u góry. Ale dobra, już sobie dam spokój. Tutaj będę miał kamizelkę. Dobrze, bardzo dobrze.
Take cover, brother! You're in my... Not so confident now,
Fuck. Teraz szybko przebiegnę tutaj.
I'm living here with Roman! Test me!
Jak się zfiksował! LOL!
Fuck you!
Giń. Giń. Ten niech się tylko wychyli.
Who do you people think you are?
God City!
Ej, patrzcie, jak się fiksują, lol.
No one fucks with my family!
Dobra, nie mogę trafić w jego rękę.
I will kill you!
Teraz. A on żyje. No już nie żyje. Fuck, bitch!
You will not harm my cousin!
Sam się zatłukł.
How do you want to die, sweetheart?
Umarł czy nie?
I like up close and personal. I see a dead man.
You will pay for what you've done!
Umarł teraz.
Mother...
You don't want to shoot again, please.
What? Take my cousin, will you?
Dobra.
Make them suffer, cousin!
I'll cut off your fucking head!
Dobra, teraz zginęli. Teraz na sto procent zginęli. Tutaj już nikogo nie ma, tutaj na górze będą kolejni. To trzeba się schować. Motherfucker! Giniesz. Kolejny stu...
It's you or me!
Cousin! I knew you'd come for me!
You heard Bellic!
Kolejny ginie. Dobra, oni zginęli. Teraz mogę tędy spokojnie iść. Coś tu nie wygląda za ciekawie.
You won't need to wait much longer!
Can't we just all be friends?
You are Niko Bellic. Turn around and look. That was the wrong choice.
Mam nadzieję, że nie zastrzeliłem Romana. Ale zastrzeliłem... Dobra, Roman żyje. Oh, fuck.
Thank you, cousin!
Jak dobrze.
You saved my life!
We should get out of here.
Masz szczęście, frajerze. Tyle misji powtarzania. Tylko po to, żeby go uratować. Ale powiem wam, że to się nam dobrze od... od...
Take me home, cousin.
Wow, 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 wow. Nie zgin, nie zgin, nie zgin, nie zgin. <laughs> Przewróciłem go przez przypadek. Tędy chyba, co? Tędy. <laughs> Jaki typ! Spada, toczy się po schodach. Ej, to jest jakiś wiks. Dziura w ścianie. Dobra, tędy przeskoczę sobie. Jeszcze go będziemy musieli gdzieś zawieźć pewnie.
What happened, Roman?
Dobra, mamy go tylko zawieźć do domu, to dobrze.
You have been gambling. I give you money. How are you in debt?
There are cycles, cousin. You must lose a little to win a lot. Come on, my cards were not good.
Roman!
That man knew Dimitri. He was trying to make me give you up to him. I would never...
Of course you would not. Dimitri has taken this too far.
He wants you dead. Bohan is not safe. I, I, I'm going to get us a place in Algonquin.
Are you okay?
I'm used to taking these beatings, Niko. I almost expect it now. Wherever I go, there are people looking to kill me.
Dobra, no kurde, zablokowałem się.
Man, kidnap me. I'll never marry Mallory. I won't be able to sleep with another college girl. There is a knife hanging over me. A clock is ticking.
Uratowaliśmy Romana, jedziemy do domu. Trochę, wybaczcie, że tak trochę, bo trochę byłem, trochę, nie wiem, czy byłem cicho, czy byłem ten, nie pamiętam. What? Sam nie pamiętam. Ach. Ach, zaraz muszę skończyć nagrywanie, bo coś mi się dzieje. Źle się czuję. Zawieźmy go tylko do domu. I wybaczcie, że tak lamiłem, że tutaj wiecie, że e, coś źle zrobiłem, typu, że przegrałem, ale nie ode mnie zależy to,
This is out of control. What are we going to do?
I don't know.
We're going to die.
czy wygram, czy przegram.
I don't want to die like this.
Znaczy trochę ode...
How would you like to die?
pięćdziesiąt procent ode mnie, pięćdziesiąt procent od gry. Bo jak źle stanę czy coś, to mnie rozwalą.
Reason I don't fucking know. I'm scared, you cold bastard. What are we going to do?
I'm not cold.
You're cold. All you care about is revenge and getting your own way.
And all you care about is money and gambling it away on the internet. Oh, isn't America great? I get to sit in front of a computer and play Mister Rich Man and get into debt with crooks.
Okay, I messed up. I know I did. I thought things would be different. I, I don't understand this place so good. Oh, man, what are we going to do?
Stop sitting in front of the computer gambling our money. Stop uh, getting into illegal card games. Stop spending all our money.
Yes.
Thank you.
And stop thinking about the Russians. Men, we just need to disappear as far as they're concerned. Disappear!
Okay, okay, but I want Florian and Darko. I need to know what happened. Give me that.
Fine, but leave the Russians alone.
I was not the one gambling in their private club.
I didn't know! Give a guy a break!
Okay, okay.
Okay. I'm going to clean up. I have a nasty feeling I had a bit of an accident back there. And Niko,
What?
thanks.
No. Dobrze, że nam podziękował. A wiecie co, w tym momencie gra się nam zapisała, więc to oznacza to, że koniec odcinka i do zobaczenia w kolejnym odcinku. A więc ja się z wami żegnam. Na razie, cześć.